Piotrze, no to prosimy Cię o opinię o tym dzisiejszym meczu. Meczu ciekawym. Z jednej strony wynik pokazuje, że, że była to pewna wygrana, a z drugiej, no ten Włókniarz się postawił chyba nam. Jak sądzisz?
No, yy, trzeba pamiętać, że w pierwszym biegu stracili jednego ze swoich podstawowych zawodników yy, i pole manewru się bardzo yy, skróciło, także tutaj ich nieszczęście było naszym takim troszeczkę yy, łatwiejszą drogą yy, do, do, do sukcesu. Oczywiście z tego miejsca chciałem A J-owi życzyć yy, szybkiego powrotu do zdrowia, yy, bo ono jest najważniejsze w tym wszystkim i o tym nie możemy zapominać. A jeśli chodzi o przebieg meczu, no to cieszę się, że odjechałem kolejny, myślę, że nawet trochę więcej niż dobry, dobre spotkanie. Jeden błąd, no ale to jest ekstraklasa, tutaj nie ma jazdy gdzieś z zawodnikami, których się łatwo wyprzedza. Tym bardziej dzisiaj warunki torowe zdecydowanie inne od tego, co mieliśmy kilka dni temu. Porobiło się kilka kolejn, nie wiem, czym to jest spowodowane, ale wydaje mi się, że przepis o torze gotowym do jazdy na cztery godziny przed zawodami jest totalnie nietrafiony. I, i tutaj wychodzą takie chocki klocki i, i tutaj uważam, że trzeba by się bardzo mocno zastanowić nad tym przepisem. No ale to jakby nie do mnie, nie do mnie należy. A pozostałe, no co, no, podjechaliśmy dobre, równe spotkanie. Eee, najważniejsze, że kończymy w miarę cało i zdrowo. No i przygotowujemy się do kolejnego spotkania. To już jest historia i myślimy już o Grudziądzu.
A można powiedzieć, że teraz patrząc na tabelę i na punkty, jak te zaległe mecze zostały rozegrane, no to bardzo fajnie wyglądamy, prawda? Tak jakbym mógł prosić Ciebie o Twoją opinię, bo poza tą jedną porażką wysoką w Lesznie, aż się chce patrzeć na punkty.
No my jeszcze nie odjechaliśmy swoich meczy, bo mamy dalej dwa zaległe. Więcej niż pozostałe drużyny, także jest szansa na kolejne punkty. No ale ja mówię, to jest, to jest ekstraklasa i uważam, że nie ma co żyć mitem czy wspomnieniami. Tutaj nie będzie łatwych meczy, czy u siebie, czy przyjedzie Rybnik, czy przyjedzie a każda inna drużyna, to naprawdę trzeba się mocno spiąć, bo w każdej drużynie są klasowi, klasowi zawodnicy i tutaj jeden z, jedno, jeden z, jeden ze słabszych dni któregokolwiek z podstawowych zawodników powoduje, że gdzieś tam tych punktów może zbraknąć. Także dzisiaj się cieszymy bardzo, bo, bo odjechaliśmy kolejne dobre spotkanie, tych punktów przybywa, to przy okazji też i pewność wzrasta, ale ja już myślę o jutrzejszym półfinale Mistrzostw Polski.
W sobotę będę myślał i przygotował się już do, do, do niedzieli, później Szwecja, także cieszę się, bo wskoczyłem w taki rytm startowy. Dla mnie duży plus, że dzisiaj wygrałem cztery starty. To, co tam się dyskutuje, że nie startuję, to dzisiaj poza jednym błędem i to też przy dobrym starcie wygrałem. Na trzydziestce byłem bardzo, bardzo szybki do dojeździe. Cieszę się bardzo, bo, bo ten moment, dojazd udało mi się czterokrotnie zdecydowanie wygrać. A było kilku startowców dzisiaj, także no oby tak dalej, oby tak dalej. Mówię, spokój, trening, koncentracja i jedziemy dalej.
Grudziądz na rozkładzie, jak to jest, że wszyscy wiemy, że Grudziądz jeździ na twardym torze, że jest specyficzny tor, a jednak nikt tam prawie nie lubi jeździć i, i, i zazwyczaj jest tam bardzo ciężko, jak sądzisz?
Po pierwsze mają powtarzalny tor, robią na beton za każdym razem i a kiedy się robi tor, który gdzieś tam się sypie do walki i tak dalej, no to no wiadomo, pogoda, słońce, deszcz, komisarze, sędziowie, wiele składowych, polać, nie polać, zbronować, przywałować i, i trudno jest trafić, tym bardziej dzisiaj, kiedy mamy tor mieć gotowy cztery godziny przed zawodami. Przecież to jest paranoja, bo a, tor się powinno kończyć układać na dwie godziny przed zawodami, a nie cztery, bo mamy trzydzieści stopni słońce, to nie jest beton, który się wylewa i, i jest, prawda, czy asfalt, dlatego a, a, a w Grudziądzu jest stabilnie, bo jest ubite regularnie, przynajmniej tak było do tej pory. I tu tylko pogoda je pokrzyżowała to, że polegli dwa razy, bo myślę, że o punkty byłoby zdecydowanie trudniej. A deszczy nie przewidujemy chyba na niedzielę, no to...
Znowu będzie twardo.
Ale to jest tor równy i przynajmniej bezpieczny, tak jest moje zdanie. A problem polega na tym, że trudno jest dziś takie warunki sobie stworzyć do treningu, bo u nas nie ma takiej opcji, żeby przygotować sobie taki tor. Trzeba by do Grudziądza pojechać na trening, no ale to jest niewykonalne.